Dobra, <laughs> poczekaj. Muszę to obejrzeć.
Dole.
<laughs>
Ja pierdolę. Sadek. No to się raczej nie stanie. No to się może stać.
Ja pierdolę, szkoda, że to jest tak krótkie. Ja mógłbym to oglądać i oglądać, kurwa. Wow. Jakie było wasze ulubione zakończenie? Czekaj. A mnie to jest dojebane.
<laughs> Smutne zakończenie.
To jest takie oczywiste, ale to mi się chyba najbardziej podobało. <laughs> Ale to też jest dobre. Czasem powiedz coś śmiesznego, ale większość pisze ci, żebyś skleił pizdę. Dzięki, Hubi Cox, za drugi miesiąc suba.
True.